Ekolupę zaczynamy od tematu dofinansowania dla Ochotniczych Straży Pożarnych, Kuźni Młodych Charakterów, Centrum Życia Kulturalnego Małych Miejscowości. Straż Pożarna, w tym ochotnicza, w pewnych okolicznościach pełni funkcję strażnika przyrody, co szczególnie wyraża się podczas wiosennych pożarów traw. A do skutecznej działalności potrzebny jest sprzęt ciężki i lekki, którym z kolei strażacy w ostatnich miesiącach hojnie podzielili się z ukraińskimi druhami.
Wiemy, że tego sprzętu, który został przekazany, jest wiele, o wiele więcej, bo to jest kilkanaście, jak nie kilka, o wartości kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu milionów złotych sprzęt, który został przekazany na Ukrainę. Mamy tą świadomość, że nasze środki nie będą w stanie pokryć w stu procentach tego przekazanego sprzętu, ale stąd współpraca z Państwową Strażą Pożarną, aby wytypować te jednostki, które najbardziej potrzebują tego sprzętu, które najbardziej zaangażowały się w tą akcję pomocy.
Najpierw przekazywali druhowie ochotnicy naszym braciom z Ukrainy, którzy są w potrzebie, walczą z pożarami, także giną ci strażacy na Ukrainie.
Ten sprzęt jest konieczny do tego, żeby kolejny sprzęt, chciałbym zaznaczyć pewnie, będziemy kolejne akcje realizować i wspomagać Ukraińców w tym, żeby odbudowywać ich potencjał. Te słowa podziękowania również kieruję do, do, do pana posła, bo to również ta polityczna zgoda na to, żeby te, te pieniądze mogły iść w tym kierunku, jest bardzo ważna i bardzo istotna, bo to nie dzieje się tylko dzisiaj. To dzieje się to od sześciu lat, że odnawiamy ten potencjał, że nasi strażacy, ochotnicy mogą ten sprzęt przekazywać dalej, bo oni dostają nowy, nowoczesny i doskonały sprzęt do prowadzenia swoich działań, które prowadzą na co dzień.
Samochody bojowe to jest taka, taki trzon naszego współdziałania z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w P S P. Tak? To, to jest ogromne dofinansowanie, które otrzymujemy na nasze pojazdy, ale również fundusz daje też na samochody Ochotniczych Straży Pożarnych do zakupu. W tym roku e, wspólnie kupimy blisko czterdzieści dwa samochody do Ochotniczych Straży Pożarnych, do Państwowej Straży Pożarnych będzie to kilkanaście samochodów. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska również nas w tym zakresie wspomaga. Ponadto dużo sprzętu, który się zużywa, po prostu się zużywa i to są ubrania. To ubrania są bardzo drogie, to specjalistyczny sprzęt. Nie nazywamy tego jako specjalistyczny sprzęt, ale to są nieodzowne elementy ubioru strażackiego, który jest konieczny do prowadzenia działań.
Widzimy także, że oprócz sprzętu, w jakich warunkach strażacy ochotnicy funkcjonują, w jakich warunkach przechowują ten sprzęt, gdzie się zbierają. I widzimy także tutaj duże potrzeby, aby odnowić te remizy, ale także w taki sposób odnowić, aby one były efektywne energetycznie. Program, który uruchomiliśmy Dwa lata temu cieszył się dużym zainteresowaniem. Do tej pory przyjęliśmy już blisko pięćdziesiąt wniosków na łączną kwotę dofinansowania wynoszącą prawie milion złotych. Dzisiaj ogłosiliśmy trzy programy wsparcia dla Ochotniczych Straży Pożarnych. Pierwszy program to kontynuacja programu dofinansowania zakupu sprzętu ratowniczo-gaśniczego dla Ochotniczych Straży Pożarnych. W tym roku z uwagi na zaangażowanie strażaków ochotników w akcję pomocy ich kolegom na Ukrainie, przekaz- którym przekazywali swój sprzęt, podnieśliśmy poziom dofinansowania do stu procent kosztów kwalifikowanych i do dwudziestu pięciu tysięcy złotych na jedną jednostkę. Drugi program to program wsparcia termomodernizacji remiz Ochotniczych Straży Pożarnych. To program uruchomiony, e, uruchomiony dwa lata temu, który cieszy się dużym zainteresowaniem. E, do tej pory czte, e, blisko pięćdziesiąt wniosków, które do nas wpłynęło na milion złotych dofinansowania w formie dotacji, które już realizujemy. W tym roku kolejny milion złotych na ten cel przeznaczamy i podnosimy poziom dofinansowania do pięćdziesięciu tysięcy złotych na jedną jednostkę. I trzeci, ostatni program, który już z początkiem kwietnia rusza, to kontynuacja uruchomionego w ubiegłym roku programu wsparcia dla młodzieżowych drużyn pożarniczych. To piętnaście tysięcy złotych na jedną młodzieżową drużynę pożarniczą i także trzysta tysięcy złotych, które w tym roku przeznaczamy na, na ten właśnie cel.
Dzisiaj mówiliśmy i o ochotniczych strażach pożarnych, ale także o młodzieżowych drużynach pożarniczych, gdzie będzie wsparcie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, a także wsparcie polskiego rządu. Jest bardzo duży program rządowy wsparcia dla młodzieżowych drużyn pożarniczych. Będzie w tym roku realizowany program o wartości w skali kraju czterystu milionów złotych, czyli to olbrzymie pieniądze, ale właśnie w młodzieży, w dzieciach i młodzieży to jest siła, to jest przyszłość Ochotniczych Straży Pożarnych.
Te miejsca kiedyś w naszych społecznościach były sercem wsi, gmin, miejscowości i tam się wszyscy skupiali, żeby się pobawić, żeby się uczyć, żeby się spotkać. I chcemy do tego wrócić. Tylko teraz chcemy jeszcze do tego dążyć, żeby się tam można było nauczyć, nieść pomoc i też uprawiać sport, bo to, to jest, to jest, strażak musi być wszechstronny, musi być wyedukowany, ale musi być też sprawny fizycznie. A słuchając tego, co się dzieje, że nasza młodzież zwiększyła swoje gabaryty przez pandemię i coraz mniej wychodzi z swoich domów, to my chcemy ich wyciągnąć, chcemy ich zaktywizować również takimi działaniami wspólnymi z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Ja jeżdżę, teraz skończyły się właśnie zebrania. W tym roku byłem na trzydziestu pięciu zebraniach druhów ochotników.
I te remizy widziałem w bardzo różnym stanie. Są nieraz wyremontowane dzięki wsparciu samorządów, ale wiele jest potrzeb w tym względzie. Wiele pieniążków jest na to potrzebnych. Także wielkie podziękowania dla prezesa Bednarka i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej za to, co jest robione na rzecz Ochotniczych Straży Pożarnych i młodzieżowych drużyn pożarniczych.
Każdego dnia dochodzi na terenie nie tylko naszego województwa, ale całego kraju do wypalania traw. Te wypalania nieraz przeradza się w niekontrolowane pożary i tam właśnie są pierwsi strażacy ochotnicy. A to wypalanie to nic innego jak po prostu szkoda w środowisku naturalnym. A naszym celem jest dbanie o jakość środowiska, poprawa stanu środowiska naturalnego. Stąd wspieramy te formacje, te jednostki, które także przyczyniają się do realizacji tego celu.
Jest nierozsądne, a wręcz głupie podpalanie traw i wypalanie tych nieużytków, bo to mówimy o takich przestrzeniach nieużytków e, niezagospodarowanych, e, samosiejek i tam ten pożar ma mm, ogromne spektrum do, do, do rozwoju. Teraz obecnie często bardzo duże i rozległe pożary i angażują bardzo dużo sił i środków. Te zaangażowane siły i środki bierze, czerpiemy z jednej puli, czyli z naszego systemu. Jeśli są tam zaangażowane, to nie zdążą, a, znaczy zdążą, tylko że będzie ich mniej, żeby móc pomoc nieść w innym miejscu.
Czasem w Ekolupie poruszamy temat samodzielnego zbierania ziół. Tutaj kilka ujęć miodunki, która stała się elementem wczesnowiosennej herbatki na przeziębienie. Przysłuży się zimą. Składają się na nią kwiaty podbiału, pokrzywa, liście ziarnopłonu, liście kurdybanka i miodunka. Ale właściwie skąd wiedzieć, jakie zioła zbierać? Czym się różnią? Czy rumianek to nie rumian? Kiedy i gdzie zbierać szałwie? I czy to na pewno szałwia? Przecież nie ma już szamanów i czarownic, a nasi rodzice i dziadkowie w zasadzie są dziećmi cywilizacji. Oczywiście trzeba czytać książki, ale książkowe zdjęcia czy rysunki czasem nie oddają rzeczywistości.
Przydałby się osobisty nauczyciel. Otóż z niezwykle rewolucyjną pomocą, porównywalną z osobistym kontaktem ze znachorem, przychodzi sztuczna inteligencja. Nasze smartfony z zainstalowanym oprogramowaniem, często darmowym, z niezwykłą precyzją rozpoznają rośliny. Z użyciem takich aplikacji nasze wycieczki stają się efektywną lekcją. Rośliny, które znamy z literatury, stają się tymi właśnie, które znaliśmy z widzenia, ale nie rozpoznawaliśmy. Oczywiście sztuczna inteligencja nie jest nieomylna. Musimy się edukować, trenować czy czytać. Warto też skorzystać z internetowych encyklopedii i atlasów, w których znajdujemy wiele fotografii, opisów, a także lokalizacje roślin. Takie internetowe encyklopedie w pełnym wymiarze są czasami płatne. Są to wydatki rzędu dwadzieścia kilka złotych na rok. One również mogą być uruchamiane z poziomu naszego smartfona. W dzisiejszych czasach worek zebranych samodzielnie ziół zimą ucieszy również w aspekcie ekonomicznym. Ceny idą do góry, a ekologiczne zioła nie są tanie.
Na koniec przenosimy się na ogródki działkowe. Nie tylko w przestrzeni, ale także w czasie. To fragment materiału, który realizowaliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Po tamtym czasie działki stały się na chwilę trochę mniej modne, ale teraz, jak Państwo wiecie, własny ogródek w mieście lub poza miastem jest w cenie.
Czy praca na działce to przyjemność, czy, czy obowiązek przykry?
Nie no, praca na działce jest zawsze przyjemnością. Na działce pracując, to po prostu odreagowujemy się z pracy zawodowej, z pracy, którą wykonujemy w ciągu dnia, a jednak praca na działce jest tą pracą, która no, daje wiele satysfakcji, patrząc na każdy kwiatek, na każdą roślinkę, która rośnie, która wschodzi. To jest tak, jakby się rodziło nowe dziecko. I no wiadomo, że praca jest to fizyczna, ale tak nam brakuje rekreacji, takiej innej. Więc tu mamy tą prawdziwą, nie trzeba chodzić do siłowni, bo tu ją można wykorzystać, tą, te ćwiczenia właśnie przy pracy na działce, w tej ziemi, która jest naszą matką, ale jednocześnie no, daje nam pożytek, bo mamy swoje warzywa, swoje owoce. Nie chodzimy kupować, no bo wiadomo, bez nawozów, bez jakichś sztucznych wspomagań, tylko no, staramy się naturalnie, bez oprysków, bez jakichś tam pomocy sztucznych. No, w tej chwili sieję koperek, marchewka, pietruszka już jest posiana. Wiadomo, bo to powinno być w marcu, mamy już połowę kwietnia. Czosnek pięknie rośnie, cebulkę będę sadziła. No i na następne warzywa typu ogórki, buraczki, no to jest jeszcze trochę czasu. Jeszcze trochę. Także systematycznie, powoli. Niedługo założy się folię na tunel, będą sadzone pomidory, ale też gdzieś dopiero początkiem maja.